Gdy jestem samotna i pilnuję do nieba bramy, dniem zło przychodzi, spadaj. Na biało ubrana podpieram się bramy. Dobrą energię mam jak święcącą. Poświata mojego ciała zostawiło w wspomnieniach ślad. Jest ciężki jak kamień do pokonania, niełatwo miało zostawić mi traumę i złamało me serce na drobne kawałki. Ścierwo uważasz za najlepsze, tylko siebie mieczek ucieka. Gdzie rośnie pieprz, gdy ten czarny cień poczuje dobrą energię. W Heru pije anielskie łzy i nie opowiada kłamstw. Mogę się zmienić w kogo tylko chcę, a moje imię Anioł Music. <clears throat> Ja nie boję się tego, co zło daje co dnia. To ścierwo myśli, że do niej należy świat. W każdej sytuacji podnosi głos, co nie zadzieraj ze mną, niebo jest moje i zawsze pozostanę aniołem. Wiesz, że czuję się jak bezwartościowy śmieć. Wiesz, uciekam od twojej krzywdy w słowa, nie prowokuj anioła, bo źle skończysz. Kiedy w niebie uczę zasad małe aniołki, nie pójdę do ciebie pod twe nożyce trzeci raz, nie nadstawię się. Pozwól, że zapomnę o tym wrogu zły, pozwól, że nauczę się z tym żyć. Wiesz, potworze podły, nigdy nie będę taka jak ty. Teraz chodź do mnie, zabiorę do mamusi nici i nożyce. Nić mi igłą zaszyję swe miejsca, nożyczkami ogon dewiru obetnę ci. Zgaszę twego ognia i przestaniesz już żyć. Nie zapłaczę ani jednej łzy. Kiedy myśli, że przechytrzy mnie, już podchodzi bliżej mnie. Słyszę ten głośny krzyk, marzę o tym, by jak najszybciej znikł. Ledwo co latam na posklejanych plastrami skrzydłach. Mówię, nie zabijesz mnie. Ucieka, gdzie pieprz rośnie, znikł. Nie obchodzi mnie to wreszcie. Na chwilę zamknęło się, nie obchodzi mnie to. Uśmiech znikł, widzę łzy. Nie jestem już tamtą aniołkiem, nie jestem już bezbronna, jestem silna i dobra. Ja nie boję się tego, co zło daje co dnia. To ścierwo myśli, że do niej należy świat. W każdej sytuacji podnosi głos, co nie zadzieraj ze mną, niebo jest moje. Zawsze pozostanę aniołem. Wiesz, że czuję się jak bezwartościowy śmieć. Wiesz, że uciekam od twojej krzywdy, słowa nie prowokuj mnie. Nie prowokuj anioła, bo źle skończysz. Kiedy w niebie uczy zasad małe aniołki, nie pójdę do ciebie pod twe nożyce trzeci raz. Nie nastawię się, pozwól, że zapomnę o tym wrogu zły. Pozwól, że nauczę się z tym żyć. Wiesz, potworze podły, nigdy nie będę taka jak ty. Teraz chodź do mnie, zabiorę od mamusi nici i nożyce. Nić mi igłą zaszyję swe miejsce, nożyczkami ogon dewiru obetnę ci. Zgaszę twojego ognia i przestaniesz już żyć. Nie zapłaczę ani jednej łzy. Zło przychodzi każdego dnia, stoi obok mnie. Chciałoby zabrać. I nie recz, ja mu nie dam się zabić. Nie dam mu zabić się. Wiem, że zasnę znów całą noc.
Wiem, że nie zasnę znów całą noc. Będę nadal płakać, na pocieszenie mnie. Pozostałam dobra. Ja nie boję się tego, co zło daje co dnia. To ścierwo myśli, że do niej należy świat. W każdej sytuacji podnosi głos, to nie zadzieraj ze mną. Niebo jest moje i zawsze pozostanę aniołem. Wiesz, że czuję się jak bezwartościowy śmieć. Wiesz, że uciekam od twojej krzywdy. Słowa nie prowokuj mnie. Anioła, bo źle skończysz. Kiedy w niebie uczę zasad małe aniołki, nie pójdę do ciebie po twe nożyce trzeci raz i nadstawi się. Pozwól, że zapomnę o tym wrogu zły. Pozwól, że nauczę się z tym żyć. Wiesz, potworze podły, nigdy nie będę taka jak ty. Teraz chodź do mnie, zabiorę od mamusi nici i nożyce, nić igłą, zaszyję swe miejsce. Nożyczkami oglądę wiru obetnę ci. Zgaszę twojego ognia i przestaniesz już żyć. Nie zapłaczę ani jednej łzy. O nie, o nie, ja wiem, nie zabijesz mnie.